Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj chciałbym poruszyć dwa tematy. Pierwszy jest taki, że wiele osób uważa, iż to nie cholesterol L D L powoduje miażdżycę, tylko na przykład wysokie trójglicerydy. Wystarczy utrzymać trójglicerydy na dobrym poziomie i nie martwić się o cholesterol. To jest fake news. I drugi, druga bzdura, która często jest powtarzana, powielana, że teraz trzeba sobie obliczać różne proporcje, stosunki, na przykład cholesterolu całkowitego do L D L albo do H D L. I w zależności od tego, jakie są proporcje, dopiero możemy wyciągnąć informacje na temat, czy grozi nam miażdżyca, czy nie grozi miażdżyca, a samo oznaczenie L D L, czy na przykład lipoproteiny A nic nam nie mówi. To jest oczywiście bzdura, czyli fake news numer dwa. Zacznijmy od tego pierwszego. Po pierwsze, trójglicerydy. Oczywiście wysokie trójglicerydy, wysokie stężenie trójglicerydów we krwi jest niezależnym czynnikiem ryzyka rozwoju miażdżycy, wystąpienia zawału serca, udaru mózgu i zgonu. Tak? I z tym wiele osób się zgadza. Wysokie, to znaczy powyżej stu pięćdziesięciu miligramów na decylitr już rozpoznaje się to podwyższone stężenie, ale niektórzy mają taki pokaźny limit, na przykład trzysta, pięćset miligramów na decylitr, tak? Że ich krew, kiedy się pobierze do strzykawki i do probówki, tak, po odwirowaniu to osocze jest mleczno-białe, tak? Pełno chylomikronów. Oczywiście mamy jakieś tam zaburzenia, y, genetyczne, y, na które nie mamy czasami wpływu, ale czasami na pewne, y, rzeczy mamy wpływ. I niewątpliwie wysokie stężenie trójglicerydów może prowadzić do miażdżycy. W jaki sposób? Prowadzi do uszkodzenia śródbłonka i rozwoju stanu zapalnego. A miażdżyca jest następstwem stanu zapalnego. W jaki sposób się, moi drodzy, to odbywa? W jaki sposób odbywa się uszkodzenie śródbłonka naczyń albo w ogóle uszkodzenie ściany naczyń, tak? Takich jak tętnice. Oczywiście musicie wiedzieć, że trójglicerydy występują i tutaj to jest taki argument też osób, które mówią, że to trójglicerydy powodują miażdżycę, ale twierdzą, że L D L nie. To ja wam powiem tak, że L D L to jest lipoproteina, która sama w sobie zawiera nie tylko cholesterol, ale zawiera też trójglicerydy. Więc sami sobie zaprzeczają, bo L D L też zawierają trójglicerydy. Ale chciałbym wam wyjaśnić to na innym przykładzie. Niewątpliwie wysokie stężenie trójglicerydów może prowadzić do uszkodzenia naczyń krwionośnych i rozwoju miażdżycy, ponieważ te trójglicerydy mogą wnikać na drodze na przykład endocytozy, na drodze też transcytozy, mogą wnikać do wnętrza naczyń krwionośnych, wywoływać stan zapalny, powodować aktywację miocytów, fibroblastów, makrofagów i prowadzić do rozplemu tkanki łącznej, czyli kolagenu, który zwęża nam naczynia. A to później wszystko wysyca się jonami wapnia i mamy blaszkę miażdżycową. Ten proces trwa czasami wiele lat. To nie jest tak, że cyk z dnia na dzień.
Ale niewątpliwie trójglicerydy mogą się tam dostawać. Te na przykład krążące chylomikrony, lipoproteiny o bardzo małej gęstości, czyli V L D L, o pośredniej gęstości I D L, posiadające na swoich powierzchniach cząsteczkę A P O B sto, tak? Posiadające w środku już w miocytach, w fibroblastach czy w makrofagach receptory, tak? Na których są receptory. Receptory na przykład L R P jeden, tak? L L D R. To, to są receptory, czy tak jak na przykład L D L R, tak? To są receptory, które wychwytują między innymi trójglicerydy i inne lipoproteiny. Przez, na przykład właśnie one są wychwytywane przez makrofagi czy miocyty, prowadząc później do ich aktywacji, uwolnienia różnych cytokin i nasilenia tego stanu zapalnego uszkadzającego naczynie krwionośne. Ale musicie też wiedzieć o tym, że błędem jest to twierdzenie tych różnych, w cudzysłowie, znachorów, pewnie dlatego, że mają wysoki L D L i próbują się usprawiedliwić, że to im nie szkodzi, próbując odwrócić uwagę na trójglicerydy. To teraz Wam wyjaśnię, dlaczego to twierdzenie jest błędne. Po pierwsze dlatego, że L D L też zawiera trójglicerydy. Więc jeżeli ktoś mówi, że to trójglicerydy, a nie L D L powoduje miażdżycę, to się myli chociażby z tego względu, że w skład L D L też wchodzą trójglicerydy. To jest lipoproteina o różnym składzie, tak, zawierająca między innymi cholesterol, fosfolipidy, trójglicerydy i tak dalej. Po drugie, w naszych makrofagach, tak, które biorą udział w powstawaniu miażdżycy, bo przekształcają się w tak zwane komórki piankowate. Także w miocytach, czyli w komórkach tkanki mięśni gładkich, które znajdują się w świetle naczynia krwionośnego, znajdują się receptory dla L D L, czyli lipoproteiny o niskiej gęstości. I są to receptory oznaczane jako L P R jeden albo też L D L R, tak? Moi drodzy, oznacza to, że L D L, czyli ta lipoproteina, wnika do światła naczynia krwionośnego, a w zasadzie do ściany, na drodze różnych mechanizmów. Może to być endocytoza. Później, niestety wywołując stan zapalny, prowadzi do tego, że monocyty, które krążą w naszej krwi, tak, przedostają się do tego naczynia, do tego wnętrza naczynia, zamieniają się w makrofagi i w komórki piankowate. Tak samo to działa na przykład na, na miocyty, tak? Wydzielają różne cytokiny prozapalne, interleukinę pierwszą, szóstą T N F alfa, prowadząc do rozwoju stanu zapalnego i nasilenia całego tego procesu zapalnego, zwyrodnieniowego, który prowadzi w efekcie do rozwoju miażdżycy.
A przy okazji, prowadząc różne procesy z udziałem tlenu, jeszcze utleniają L D L do tego oksy-L D L, który również staje się tą cząsteczką aterogenną, przyspieszając rozwój komórek piankowatych, przyspieszając wytwarzanie kolagenu, tak? I niestety rozwój również miażdżycy. A więc dlaczego L D L powoduje miażdżycę? Z trzech powodów. A ten najważniejszy podam na końcu. Po pierwsze, dlatego, że też zawiera trójglicerydy, a więc rozdzielanie trójglicerydów od L D L zupełnie mija się z celem. Po drugie, dlatego, że w makrofagach, w komórkach piankowatych, które uczestniczą jakby w tym procesie miażdżycowym, znajdują się receptory dla L D L, co potwierdza, że jest on wychwytywany, utleniany i niestety powoduje powstawanie stanu zapalnego uszkadzającego naczynia krwiono-, krwionośne. I po trzecie, mamy liczne metaanalizy i badania kohortowe sprzed kilkunastu, kilkudziesięciu badań, e, kilkudziesięciu lat obserwacji, wskazujące jednocześnie, że istnieje związek przyczynowo-skutkowy pomiędzy wysokim stężeniem L D L a miażdżycą. To jaki powinien być ten L D L? Poniżej sto piętnaście miligramów na decylitr. Im mniej, tym lepiej. Dla osób z umiarkowanym ryzykiem poniżej sto, a z wysokim ryzykiem poniżej siedemdziesiąt miligramów na decylitr. I nie mogę już słychać, sły, sły, słychać, tak, słychać, słyszeć, bo dostaję raka uszu od tych głupot, że L D L nie powoduje miażdżycy, bo to są głupoty. Albo drugich głupot, głupot, że to trójglicerydy są winne, a nie L D L. Jakaś nowa medycyna z Akademii Pana Kleksa. Moi drodzy, ale chciałbym wam tutaj powiedzieć o jeszcze jednej rzeczy. Często podkreśla się zastosowanie tak zwanych nowych markerów. Jakie to mają być nowe markery? Jakieś stosunki, tak? Stosunki to mogą być w łóżku, a nie w badaniach laboratoryjnych. Niektórzy mówią, że trzeba obliczyć sobie stosunek na przykład cholesterolu całkowitego do L D L albo do H D L. Jeżeli wynosi tyle, to jest duże ryzyko rozwoju miażdżycy, jeżeli tyle, to nie. Ktoś mi kiedyś napisał, że ma wysoki L D L, ale ma też na przykład wysoki H D L i na przykład ten stosunek trójglicerydów do H D L to wynosił tyle, czy ileś tam, w związku z tym nie grozi mu miażdżyca. Moi drodzy, to jest bzdura. To jest bzdura. Mamy konkretne wytyczne Polskiego Towarzystwa Diagnostyki Laboratoryjnej, Polskiego Towarzystwa Lipidologicznego, Polskiego Towarzystwa Diabetologii. Oczywiście piśmiennictwo zamieszczam pod filmem. Kolegium Lekarzy Rodzinnych w Polsce i jeszcze innych towarzystw z przeglądu różnych badań systematycznych, które w żadnym etapie diagnostyki czy badania lipidogramu nie nakazuje ani nie, nie ocenia zasadności, zasadności obliczania jakichkolwiek stosunków, tak? Trójglicerydy, cholesterol całkowity, L D L, H D L i tak dalej. Nie, dlatego że samo L D L wysokie, same trójglicerydy wysokie, sama lipoproteina A wysoka powodować będą miażdżycę.
Niezależnie od tego, jakiekolwiek tam stosunki występują między nimi. I ponieważ w badaniach naukowych, bo na pewno mi takie podeślecie, mówi się o jakichś tam faktycznie relacjach czy zależnościach, są to badania o niskim czasie obserwacji, nieustalonej wartości diagnostycznej. Dlatego one zdecydowanie ustępują tym klasycznym i standardowym badaniom opartym na wielu latach obserwacji, które jednoznacznie potwierdzają, tak jak powiedziałem, że oznaczenie lipidogramu, a przede wszystkim stężenie cholesterolu, nie H D L bądź L D L, jest tutaj kluczowe, tak? W celu oceny tego ryzyka. Oznaczenie lipoproteiny A przynajmniej raz w życiu również i trójglicerydów także. Wysokie trójglicerydy mogą również powodować ostre zapalenie trzustki. Ale nigdzie w tych wytycznych nie ma zaleceń, aby kierować się czy sugerować występowaniem jakichkolwiek stosunków pomiędzy poszczególnymi wartościami składników badanych w trakcie badania lipidogramu. I jeszcze jedna dla Was uwaga, bo często się z tym spotykam. Lipidogram nie musi być na czczo. Nie musicie być na czczo, żeby zbadać sobie stężenie cholesterolu całkowitego, nie H D L, L D L, który zresztą jest często wyliczany, czy trójglicerydów. Nie musicie robić tego badania na czczo. Nie ma takich zaleceń. Lipidogram nie musi być wykonywany na czczo. Ale o tym mówiłem już w innym filmie, gdzie dokładnie wyjaśniłem, dlaczego tak się dzieje. Moi drodzy, czasami można się wkurzyć na różne sprawy. Dlatego proszę, wybaczcie mi ten podniesiony głos. To tak jak mój kumpel, który siedzi w pierdlu. Wiecie, co on zrobił? Wszedł kiedyś do domu i zastał żonę ze swoim kumplem w łóżku. I ani się nie zastanawiał, tylko wziął strzelbę i go zastrzelił. Tak? A wiecie, co mu powiedziała jego żona? Świetnie! Rób tak dalej, to nie będziesz miał żadnych kolegów. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie, cześć!